Dzień dobry, drodzy widzowie. Kolejny dzień prac przy saunie. Już zainstalowane drzwi, wypoziomowane i tak dalej. Bardzo ładne. Pierwszy raz miałem do czynienia z drzwiami takimi kupnymi, ponieważ do swojej sauny przywiozłem drzwi z Finlandii. I teraz jaki jest plan? Plan jest bardzo prosty, ponieważ framuga drzwi jest osadzona na równi z legerami. Także teraz będę przycinał deski i idealnie zasłaniał po prostu tutaj framugę. Framuga oczywiście tutaj się wyszlifuje ładnie, wszystko elegancko. I jak tutaj będę to robił? Można robić dwoma sposobami. Albo jedną deskę przykręcić w ten sposób, wziąć poziomicę, drugą deskę tutaj obok i tak jechać z poziomicą. Zajmuje to niewyobrażalnie dużo czasu, dlatego moja metoda, tak jak robiłem to w swojej saunie, żeby było wszystko elegancko i równo, do tych desek biorę w ten sposób od dołu do samej góry. Tutaj nad drzwiami ostatnia długa deska, którą pewnie będzie trzeba tak przyciąć taką podłużną literkę U. I jak tą deskę przykręcę, to od niej idę do dołu. W ten sposób zachowuję wszystkie kąty i łączy się. Łączy się, bo tak z poziomicą da się to zrobić, ale bardzo ciężko tą ostatnią deskę połączyć, bo to musi być dokładność co do milimetra. Także taką technologią zaczynam to robić. No i co? Dość gadania, bierzemy się do pracy. Pierwsza deska, jak, jak zawsze, jest najtrudniejsza. Tutaj, co widzieliście przed chwilą, musiałem wyszlifować i wyciąć po to, żeby tak się schodziło, żeby tutaj bez problemu drzwi się otwierały. Wcześniej oczywiście przykręciłem, najpierw wypoziomowałem, no żeby po prostu zrobić taki rancik. Dobrze, jak to się otwiera? Pięknie. Wiatroizolacja założona. I teraz patrzę tutaj równiutko, tutaj równiutko i tutaj, żeby się idealnie schodziły ranciki.
Dobrze, jeżeli chodzi o, o ten etap pracy, no to generalnie tutaj sprawdzanie poziomu, cyrkulacja na balansowanie na szprosie, tak aby te ranciki schodziły się właśnie w ten sposób. Elegancko, równiutko. Trochę zabawy, powoli to idzie, ale tutaj wymagana jest duża dokładność. Ale pięknie, wyszło słoneczko. Wziąłem wiatroizolację tutaj już do samej góry. No i zostało mi ze cztery deski. Ostatnia tutaj i potem jadę w dół. Oczywiście do góry też od razu dojadę, żeby zamknąć już tutaj tą przednią ścianę. Żeby to wszystko tak równo wychodziło z obydwu stron, to przykładam deskę. Tutaj dokładnie gdzie ma być cięcie ukośnicą. Tutaj tak samo. Już Wam pokazuję na ukośnicy. Tutaj generalnie e, kiedyś widz się śmiał, że nie, nie używam ołówków i ołówków używam przy robieniu dłuższych odległości, gdzie ten milimetr nie ma znaczenia, ale przy tak precyzyjnym używam długopisu. Idealnie tutaj patrzę, gdzie, gdzie pójdzie ostrze. Oczywiście wkrętarkę wypadałoby odłożyć. Pyk. Raz, dwa, trzy, cztery. Ideolo. Widzę, gdzie będzie szła tarcza. Pyk. O, zobaczcie. Przez tą szybę pojawiła się bardzo ładna tęcza. Mam nadzieję, że będzie ją widać na kamerze. Tylko tęcza nie w kształcie łuku, tylko w kształcie paska. Ciekawe, ciekawe. Załamanie światła. No dobrze, doszedłem już do satysfakcjonującego momentu. I teraz tak, kolejna deska. Żeby wam to zobrazować, wezmę powiedzmy sobie tą. Tararara. I teraz tak, ta deseczka sobie pójdzie tak. Na całą długość odmierzę, utnę, otworzę wcześniej, otworzę drzwi i tam odrysuję. I wyżynarką po prostu wytnę taki prostokącik i od tej deski pojadę jeszcze do góry te kilka i później w dół. W międzyczasie dałem wiatroizolację. Deskę przykręciłem na jednego wkręta, odznaczyłem Tutaj e, miejsce, gdzie będzie szyba się licowała z futryną, czyli ten fragmencik tutaj. No i biorę się za wycięcie tego wyżynarką i mogę przykręcać tą deskę. No i jak? Spoko. I teraz tą deskę kolejną przykładam, czy tutaj jest równo. Idę tutaj do tyłu. Przykładam deskę kolejną i i tak jak tu widać idealnie. I tutaj po prostu odznaczam linię cięcia. Tyle. I tych desek, moi drodzy, nie przykręcam, bo margines błędu jest tutaj naprawdę minimalny, także wolę je wszystkie przygotować i na samym dole zobaczymy, czy się wszystko będzie zgadzało. Jak się będzie zgadzało, to dopiero przykręcam. Oczywiście tutaj trzeba było pod zawias wyciąć elegancko i teraz mogę dopiero odrysować. Opa, trzeba przynieść dostawę desek. No i tak. Tarararara. Tutaj zaznaczamy tak. Tutaj zaznaczamy tak. Tutaj bierzemy sobie. Bierzemy sobie. O tak. I idziemy przycinać. Ładnie, równiutko. Jedziemy na drugą. I standardowo. Pyk. Tutaj tak naprawdę, ale to wyszczerbione. Tak naprawdę wystarczy kawałek. I tutaj iksik, żeby się nie pomylić. Szanowni Państwo, to jest moja chwila prawdy.
No, tak jakby spasowanie, wszystko się udało perfekcyjnie. Dobrze, teraz dwie długie na górę i ostatnia przycięta wyżynarką. I tutaj już będzie zamknięta konstrukcja. Aczkolwiek tak sobie myślę, że a propos tej wyżynarki, że zamiast przecinać wzdłuż, to zrobię miejsce na te legarki i tak zamknę konstrukcję, no. Ostatnia górna deska jest najtrudniejsza. Musiałem usunąć szpros i trzy wyżłobienia na belki. I zobaczymy, czy dobrze dopasowałem. O rany, żeby to wcisnąć była udręka, no ale jest fajnie wciśnięte. Pozostało parę wkrętów i ściana przednia zrobiona. No dobrze, to biorę się za ostatnią ścianę. Będę musiał dokupić desek, ale to już przy, za, za kilka dni, a teraz czas zamknąć jak najbardziej konstrukcję. Ile, ile po prostu dam radę, tyle dam radę. Tutaj instalując kolejną deskę, tutaj przykładam, żeby się schowała. Tutaj odrysowuję, tutaj już uciąłem, także nie mam co odrysowywać. Przykładam. Górne śruby są, górne wkręty są zostawione, żeby, żeby zmieściło się te, ten, wiecie, ta, no ten szpros po prostu, żeby ten, ta wypustka weszła w to, dlatego nie są dokręcane górne. I teraz robię tak, biorę dwa wkręty. Tutaj sprawdzam, czy jest idealnie z tym. Wiecie, rancik. Biorę jednego wkręta na dole. Biorę poziomicę. Biorę kolejnego wkręta. Wkręcam go dwa centymetry. Biorę poziomicę, sprawdzam. Ok, minimalnie unieść. Pyk. Idealnie dokręcam. Pyk. I dokręcam tę górę. Następnie dziewięć pozostałych wkrętów i kolejna deska.
Tak, moi drodzy, to jest właśnie drewno. Przepiękne, pachnące. Po ucięciu na ukośnicy wychodzi jeszcze taki niezwykły aromat przyrody, lasu, spokoju, ciszy i szczęścia. A właśnie, płytę O S B przykręciłem do tych skrajnych belek i teraz muszę przykręcić do tych trzech pośrodku. Moja metoda jest taka, zaznaczam sobie środek kantówki, wyprowadzam na płytę O S B i pokażę wam, co się dzieje na górze. Oczywiście najpierw trzeba wejść na dach. Opa! I teraz tak, tutaj w tym miejscu mam zaznaczone, widzicie, jak kantówka, tutaj dokładnie. I teraz mierzę tą odległość od krańca sześćdziesiąt dwa centymetry. Zazna-, zaznaczam tutaj sześćdziesiąt dwa. Biorę ten przyrząd i zaznaczam kreskę. I teraz jak będę przykręcał, e, wkręty, no to wiem dokładnie, gdzie jest legar. Jak widać, trzy linie są odznaczone. No i teraz wiem dokładnie, jak przykręcać taką sklejkę. Dobrze, moi drodzy, na dzisiaj to tyle. E, Popodcinałem i przeszlifowałem jeszcze płyty O S B idealnie. Tutaj zakończyłem dotąd. E, W następnym odcinku będzie dach, cały rant dachu i dokończenie tej ściany. Drzwi też wyregulowałem. Teraz zamykają się. Proszę uprzejmie. No i tutaj zobaczcie, jaka dokładność, to co mówiłem, że najtrudniejsze to jest, żeby do tej deski, te wszystkie, które pójdą po lewej i po prawej stronie, żeby się zeszły idealnie do tej, która jest nad drzwiami. No i widzicie, jaka dokładność, także jestem zadowolony. Tyle, widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!